Niestety Samsung Galaxy A trzydzieści sześć pięć G nie ma wbudowanej funkcji nagrywania rozmów telefonicznych, a przynajmniej ta funkcja nie istnieje w Polsce. Dlatego musimy skorzystać z aplikacji, które musimy sobie pobrać chociażby ze sklepu Play, które pozwalają nam właśnie na nagrywanie. I jako przykład mogę pokazać aplikację, która nazywa się Cube A C R. Jest to dokładnie ta aplikacja. I ta aplikacja między innymi pozwala nam na nie dość, że na nagrywanie rozmów, to również na automatyczne nagrywanie rozmów. I pokażę Wam, jak możemy sobie skonfigurować tę aplikację. Oczywiście ja też rozumiem, że nie każdemu ta aplikacja może się przypodobać, mogą być jakieś mankamenty, które, które mogą się nie spodobać, dlatego też zachęcam do korzystania z innych aplikacji, jakie Wam się uda znaleźć w sklepie Play. Natomiast ja po prostu przedstawię, jak możemy skonfigurować i pokrótce, jak możemy korzystać właśnie z tej aplikacji. Kiedy już otworzymy sobie Cube A C R, to zanim przejdziemy dalej, to musimy jeszcze skorzystać z sklepu Galaxy Store. I tutaj musimy pobrać dodatkowego pomocnika, który i tak i tak będzie nam potrzebny do tego, aby ta aplikacja działała prawidłowo. Chodzi o tę aplikację i ją również musimy zainstalować. Z jakiegoś powodu ten właśnie pomocnik nie jest dostępny w sklepie Play, natomiast jest dostępny właśnie w sklepie od Samsunga. I kiedy otworzymy sobie pomocnika, to najpierw sobie jego skonfigurujemy. Naciskamy dalej, musimy udzielić uprawnień i następnie naciskamy włącz App Connector. Przejdziemy do, do dostępności i wybieramy zainstalowane aplikacje, Cube A C R i włączamy i zezwalamy na kontrolę, aby ta aplikacja mogła nagrywać właśnie rozmowy. Następnie możemy wyłączyć optymalizację zasilania, więc zezwalamy na to i następnie wybieramy otwórz, otwórz Cube A C R. I to już jest ta główna aplikacja, ją również musimy skonfigurować, także przechodzimy dalej i udzielamy uprawnień. Następnie również tutaj możemy wyłączyć optymalizację zasilania, naciskamy OK i zezwalamy. Natomiast jeżeli chodzi o oznaczenia geograficzne, to nie musimy się na to zgadzać i naciskamy OK, rozumiem. Pojawi nam się oferta funkcji premium, natomiast możemy nacisnąć na ten krzyżyk w lewym górnym rogu, aby po prostu to ominąć. I w zasadzie to tyle. Aplikacja już jest skonfigurowana. Możemy także nacisnąć na te trzy linie w lewym górnym rogu, aby znaleźć dodatkowe ustawienia, które być może warto przejrzeć, aby sobie sprawdzić, jakie funkcje również mamy dostępne. Natomiast najważniejsze jest to, aby mieć włączone tutaj nagrywanie na górze. I w tym momencie możemy już zacząć prowadzić rozmowy i te rozmowy będą nagrywane. Po rozpoczęciu rozmowy powinniśmy mieć powiadomienie, że aplikacja jest aktywna i trwa automatyczne nagrywanie rozmów.
I zasada jest również taka niepisana trochę, żeby, żeby pozwolić aplikacji nagrywać przez minimum pięć sekund. To znaczy rozmowa musi trwać minimum te pięć sekund, z tego co zauważyłem, aby właśnie to nagrywanie faktycznie zaczęło działać. Z jakiegoś powodu pierwsze pięć sekund nie jest do końca nagrywane i czasami um, może dojść do e, zepsucia pliku, po prostu tego, który tam się nagrywa w tle, do tego pliku audio. E, no ale wiadomo, że też raczej rozmowy telefoniczne trwają troszeczkę dłużej niż te pięć sekund, więc raczej tutaj też nie powinno być problemu. I generalnie to tyle. Kiedy zakończy nam się nagrywanie, to nagrana rozmowa będzie znajdowała się chociażby w aplikacji, możemy ją sobie otworzyć. Tutaj możemy nacisnąć na te trzy kropki, aby znaleźć dodatkowe funkcje, jakieś dodatkowe rzeczy. Warto także zaznaczyć, że prawdopodobnie dla lepszych efektów, żeby rozmowa później była faktycznie całkiem dobrze nagrana, to warto korzystać z głośnika w telefonie, czyli w trakcie rozmowy przełączyć na, na głośnik, ponieważ aplikacja i tak może mieć taki lekki problem z wychwytywaniem mm, mowy po prostu, tego co słyszymy, kiedy mamy telefon przy uchu. I prawdopodobnie korzystanie właśnie z głośnika może poprawić te wyniki, jeżeli na przykład jesteśmy niezadowoleni z tego, jak ta aplikacja nagrywa bez tego głośnika. Także mimo wszystko warto sprawdzić, warto przetestować. No i tak jak wspomniałem, jeżeli byłoby jednak coś nie tak, gdyby jednak aplikacja nie spełniała waszych wymagań i oczekiwań, to można spróbować zainstalować, znaleźć i zainstalować i zacząć korzystać z innych aplikacji. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.